Tak. Niestety, kochani, ale w kuchni też trzeba zmienić okienko. Akurat tak wyszło na to, że w pokoju, w którym, w którym jest infrastruktura, jest idealne warunki są, ale tu w kuchni jednak jest wywalone okno. Nie ma sensu jego domykać, tylko je zmienić. Drzewo spuchnięte po prostu. A tutaj dokładnie sprawdzałem. Jest ok. Tu jest ok, bo są bardzo dobre warunki. No. Ładnie jest zamknięte, wszystko ładnie się zamyka. Bez problemu. O. I jest ok. Bez problemu. Po kilka razy sprawdzałem te okno. Nie zważając na to, co, że musiałbym klej kupić i w ogóle i, i, i dostosowywać do tej lampy. Tu jest ok. Tu jest ok, bo tu jest pokój między pokojami i tu jest po prostu klimat bardzo dobry. I dlatego tu jest dobrze utrzymane okno. To jest jedyny pokój, w którym jest okno w idealnym stanie. Oczywiście raz na rok się to wszystko czyści, maluje. Podstawowo się tak po prostu konserwuje farbą taką, która jest odporna na warunki em, termiczne. I dlatego te okno jest w, w dobrym stanie, bo pomijając to, że dobra jest farba, to taka przy, no do okien, taka, żeby była odporna na warunki termiczne, to oprócz tego jest jeszcze o tyle fajna sytuacja, że w tym pokoju jest cieplutko. Cieplutko, to jest najcieplejszy pokój, dlatego że jest pomiędzy pokojami. I dlatego ten pokój ma grzanie z lewej, z prawej, z góry i z dołu. Że tu jest po prostu jak w ulu, można powiedzieć. Dlatego tu okna są w idealnym stanie. No. Że jedyny pokój, w którym się okno dobrze utrzymało. Tak to jest, niestety. Będzie w kuchni też rozpierducha. Będzie wszystko, trzeba będzie tam powywalać stoły, zamrażarki prawdopodobnie, żeby był dostęp. Rozpierducha będzie z nie z tej ziemi, no ale trzeba, jak trzeba, to trzeba, nie? No dobra, no to heja, na mnie czas. Trzymajcie się. Trzeba pracować. Siemka.